Dzień dobry, moi kochani. Jeżeli temu, co robicie, jesteście w swojej pasji, hobby całym sercem i duszą oddani, myślã, że zarŏz sie wōm poprawi twarz i mimika. Chciołech powiedzieć, że no teraz już moga uchylić niy tylko rōmbka tajemnicy, ale zdradzić całõ prŏwda. Przyjechołech po rŏz w sumie trzeci, a przejazdem nawet po rŏz czwarty czy piōnty do, uwaga, Rybnika. Więc myślã, że już sie wōm poprawiła twarz i mimika. Jŏ wiym, że autobusōw je u mie fol. Na dziyń dobry chciołech wōm pokŏzać, ô, taki piykny w błynkicie Van Hool. Fakt wiadōmy, na licencji EOS zrobiōny. I żeby niy było, duety do mety. Van Hool z EOS-em w tle. Myślã, że ôbydwa wōm spodobajōm sie. No, co prawda niy Ikarusy, ale tyż coś fajnego. Ale spokojnie, moi drodzy, jŏ tu niy przyjechołech skuli tego. Firmy Rojek Dekor Okolice, a tak naprawdę wszystko zaczęło się wiele lat temu na bazie niestety nieistniejącego już u nas w Katowicach na Brynowie, na Rzepakowej PKS-u Katowice. Wtedy na PKS, żeby pofocić Sanosy, przyjechołech. Niestety, że spōźniłech sie ô rok czasu, bo zostały skasowane rok wcześniej, od pani kierownik transportu wtedy usłyszołech. No i niy miołech innego wyjścia, za zgodą autorów zdjęcia Sanosów z Fototrans z TWB pościōngołech, które znajdujōm sie u mie na Facebooku na komunikacyjnym fotoplanie. Oczywiście dlŏ autorów tych zdjęć podziękowanie. Ale jakież było moje zdziwienie, kiedy znalŏzech Sanosa na OLX, ogłoszenie, zadzwoniłech i jŏ zawsze gŏdōm, moja komunikacyjnŏ dusza niy zawsze rymować potrafi. Właściciel ogłoszenia powiedział: „Panie, przecież pan był kiedyś u mnie na zdjęciach, robił pan przy moim autobusie kupa fotografii”. U mnie rymy to element stały, pomyślołech se: „Jasny pieronie, jaki ten świat jest mały”. I oto, moi kochani, coś, co również legendą zostanie. Proszę bardzo, Sanos. Myślã, że kupa radości wōm to sprawi. Był produkowany w Macedonii, był w byłej Jugosławii. Mojej pasji roztomajte oblicza. Oczywiście pozdrawiam kolegi z MZA Warszawa, obecnie ex-PKM Katowice, obecnie MZA Warszawa, co szedł suchą szosą, Saszę Ilicza. Niestety, jak jŏ to zawsze gŏdōm, no a zatem bądźmy szczerzy, tak niestety kończą bohaterzy.
Zarŏz. O, proszę bardzo. Sanos S415. Legenda trwa, ilość miejsc siedzących 52. Op, spokojnie, bez stracha. Musza sie tu, pierōnie, ua, wyskoczyć na blacha, na wiyrch na blacha. Proszę. Piykny w całości, Sanos w okazałości. Och. I pewnie zaś powie: „Pyjter, pierōnie, pan Bogdan Bill”, a jŏ powiym: moi kochani, naprawdę warto żyć dla takich chwil. Nazywając rzecz imienia, Sanos. Piękne, komunikacyjne wspomnienia. Op. Już nikaj niestety niy rajzuje, tak sie ôto prezentuje. Czy dŏ sie go uratować? No, powiedziołbych, niy mōm pojyńcia, ale powiym wōm, że silnik i części poszły na odrestaurowywanie innego Sanosa do pewnego gościa. Moga wōm zdradzić tajemnica, do Zamościa. Ale tyn Sanos mŏ jeszcze koła, mŏ kierownica. O, proszę, nawet sie drzwi udało ôtworzyć. Zarŏz zaglōndnymy za kierownica. O, jak zawsze moja rymowanŏ ślōnskŏ gŏdka pozwala se tukej do tego Sanosa zajrzeć do środka. O, proszę bardzo. Takie skarby warte miliardy. O, proszę. Coś ze wspomnieniowej galaktyki. Jeszcze wiszōm proporczyki. Tak patrzã. Zaglōndnōłech do środka. Jestem zdania, że dla prawdziwego miłośnika ten Sanos byłby jeszcze do uratowania i na niejednej drodze osiągałby dobre wyniki. O, proszę bardzo. Tutaj jeszcze, o, podświetlenia dla pasażerów znad sufitu.
O, wentylator. Także ilość pamiątka spora. Również w postaci wentylatora. Piyknŏ sprawa. I nieważne, czy coś jest daleko, czy blisko, warto samemu szukać i znaleźć takie piękne znalezisko. Także jakbych co najmnij wygroł na loterii losa. Znalŏzłech Sanosa. I podobnych zabytków u mie wiele. O, jeszcze fotele. Drzwi oczywiście z tyłu na przycisk otwierane, bo Sanosy przecież były w różnych wersjach, wiadomo, produkowane. O, to jest moja twórcza wena, nawet kapelusz, kurczę. No, teraz jestech podobny z pewnego duńskiego filmu do inspektora Mortensena. Albo, co jest wiadome, do Ala Capone. Tak jeszcze popatrzymy, co też się tu znajduje. Jakiś dyplom. O, firanki. O. Coś, co pewnie, jakbyście nie widzieli, to elementy oczywiście foteli. Prawdziwy strzał w dziesiątka, to jedno takie sie weznę na pamiątka. To akurat, jak widać, drzwi rozsuwane, bo tak jak powiedziołech, Sanosy były w modelach z drzwiami na klamka i na przycisk montowane. Oczywiście były też drzwi, jak pamiyntōm, podwójne z przodu. No ale żeby nie było, że jestech najmądrzejszy co do mojego wywodu. Och Boże. Godōm, naprawdę czuja sie, jakbych wygroł na loterii losa. Po wielu latach poszukiwań W kōńcu sie powiodła. Jestech naprawdę szczęśliwy, zadowolōny. Także w moim kolejnym programie dziś zaprezentowałech Państwu Sanosa, który na niejednych drogach dawoł radę. Życzę dobrego tygodnia, dziękuję za uwagę.